Fajnie, jak będę dziennikarzem i, i lubię być dziennikarzem.
Hmm. A co dzisiaj tutaj robicie?
E, przyszliśmy do biblioteki oglądać dziennikarzy.
O, i co, pooglądaliście?
Tak.
Aha, i jak wam się podobają dziennikarze?
E, fajnie.
Dobra. A ktoś jeszcze chciał być dziennikarzem?
Zespół redakcyjny telewizji regionalnej spotkał się z dziećmi z przedszkoli, aby pokazać im pokrótce, na czym polega praca dziennikarza. Spotkanie odbyło się w filii Książnicy Beskidzkiej na osiedlu Wojska Polskiego na prośbę pracujących tam bibliotekarzy, którzy postanowili uatrakcyjnić i urozmaicić przedszkolakom prowadzone tam dla nich zajęcia w bibliotece.
Na chwileczkę każdy, dobrze?
Z wielką przyjemnością udaliśmy się na to spotkanie, choć zdawaliśmy sobie sprawę, że opowiadanie przez kilkadziesiąt minut przedszkolakom o tym, czym zajmuje się dziennikarz, może być dla młodych słuchaczy ciężką próbą. Wystarczyło jednak trochę sprzętu w postaci kamery, mikrofonu i laptopa z odpowiednim oprogramowaniem, aby zajęcia zmieniły się w zabawę, dzięki której dzieci poznały pracę dziennikarza nie tylko od strony teoretycznej, ale przede wszystkim od strony praktycznej, która przecież sama w sobie może być i w wielu przypadkach jest właśnie dobrą zabawą.
Gdzie jest kamera tutaj? Widzisz tu gdzieś kamerę? Tu jest kamera, dobrze. To jest kamera. Co jest jeszcze potrzebne? Co jeszcze jest potrzebne, żeby nagrać?
Mikrofon.
Mikrofon. A jest gdzieś mikrofon tutaj? Bo ja nie widzę. O, rzeczywiście jest mikrofon, tak. To teraz zobaczcie sobie taki mikrofon. Weźcie sobie go do ręki. Na chwileczkę każdy, dobrze? My tu jesteśmy u was dzisiaj, bo wam chcemy pokazać, jak to jest być reporterem, dziennikarzem. To kto by chciał być, a kim byś chciał być ty, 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 kim byś chciał być, jak będziesz dorosły? Kim?
Policjantką.
Pol...
Pilotem.
Policjantką, pilotem.
Piłkarzem.
Karetką!
Piłkarzem.
Piłkarzem.
Karetką.
Karetką, tak?
A ja pilotem.
Dobrze.
Dziennikarzem.
Piłkarzem.
Syreną.
Syreną, bo ja jak... Bo... Pilotem.
Dziennikarzem.
Dziennikarzem.
A ja, ja bohaterem.
Bohaterem. A ty policjantką. Bo mój syn jak był w waszym wieku, to jak zapytałem się go, kim by chciał być, to powiedział, że marchewką.
Policjantem.
Mo- Aha, dobrze. Dobrze, a teraz posłuchajcie, teraz w takim razie jesteśmy tutaj po to, żeby...
Ja nie powiedziałam.
Nie powiedziałaś, powiedz.
Ja by chciałam być piosenkarką.
Piosenkarką.
Ja też nie powiedziałam. Kombojką.
Kombojką.
Ja rozpunką.
Roszpunką.
Piosenkarką. Ironmanem.
Iron Manem, dobrze.
Rajdowcem.
Rajdowcem.
Spidermanem.
Spidermanem. Bardzo fajne zawody, bardzo fajne zawody.
Batmanem.
Potworem. Batman, a Batmanem.
Batmanem.
Księ...
Księżniczką.
Księżniczką. Aha.
A powiedz.
Ja bym chciała być nauczycielką.
Jeszcze raz powiedz, no.
Nauczycielką by chciała być.
Nauczycielką.
Też nauczycielką.
Też.
Policjantką.
Policjantką. Dobrze, wystarczy, słuchajcie, teraz wam pokażemy.
Chciał tu pracować w bibliotece?
Ty, no powiedziałem, to powiedz. Czekaj, czekaj.
Yy, by chciałam być yy, szpitalką.
Szpitalką, bardzo dobrze.
Ja też jestem pilotem samolotu.
Pilotem, dobrze.
Karetą.
Kim?
Karetką.
Karetką.
Księżniczką.
Tak, to tak jak karetką, to tak jak marchewką, to coś podobnego, ale to jest bardzo fajne, ale karetka jest lepsza.
Karetką, marchewka.
Tak. Pielęgniarką. Dobrze, słuchajcie, wystarczy, a teraz jesteśmy tutaj po to, żeby, żeby wam też pokazać, jak się z tego, co się w tej kamerze nagrywa, robi film. A więc teraz patrzcie, będziemy to robić w komputerze, tak?
Wycinamy teraz kolegę, który tutaj coś mówi. Co w przedszkolu można robić?
Uczymy się liter.
O, proszę bardzo. Zobaczycie, jak kolega powie nam, co robicie w przedszkolu, ale zrobimy, żeby powiedział to trochę szybciej. Chcecie?
Tak!
Dobra, uwaga, to kolega powie nam teraz dość, dość szybko.
Najszybciej!
Najszybciej nie, ale tak, żeby było słychać. Uwaga, uwaga. Jak nam kolega teraz powie?
Uczymy się liter.
On powie bardzo wolno. Patrz, jaki masz, patrz, jaki masz głos, stary. Posłuchaj tego.
Zastosowany przez naszą ekipę sposób prezentacji pracy dziennikarskiej okazał się nadzwyczaj skuteczny.
Chcę być dziennikarzem i chcę nagrywać ludzi. Jak będę dziennikarzem, no to będę się uczył czytać książki. Jak będę dziennikarzem, to będę pisać gazety. Chciałbym być dziennikarzem i, i pisać.
Potem jednak przyszła druga grupa nieco starszych dzieci.
I na pewno każdy z was ma jakiś pomysł, pomysł na to, jaką pracę chciałby wykonywać. Kim chciałbyś być?
E, pilotem.
Pilotem.
Piłkarzem.
Piłkarzem.
Piosenkarką.
Piosenkarką.
Piłkarzem.
Piłkarzem.
Wojskowym.
Wojskowym.
E, lekarzem dla zwierząt.
Lekarzem dla zwierząt.
Baletką.
Dobrze.
Piłkarzem.
Piłkarzem.
Lekarką.
Mhm.
E, ja bym chciała być lekarką.
A.
Lekarką.
Lekarz. Ty mówisz?
Piłkarzem, bo mama mi kupi korki na lato.
No tak, no trudno się dziwić, że w Bielsku wielu chłopców chce być piłkarzem.
Żołnierzem. Batmanem. Batmanem. Weterynarzem.
Weterynarzem.
Księżniczką. Piosenkarką. Baletką.
Baletką.
Księżniczką.
Księżniczką. No to dobrze, czyli mamy tak, mamy tutaj troszkę baletek, troszkę żołnierzy, piłkarzy, najwięcej księżniczki, ale czy ktoś chciałby być dziennikarzem albo dziennikarką? Czemu nie? Ale popatrzcie, jak fajnie jest być dziennikarzem. Można sobie nosić szalik.
Proszę pana, a moja koleżanka z bloku Natasza, y, już wiem, kim będzie chciała zostać w przyszłości.
Kim?
Y, tą, no, krawcową.